Skończyłem live'a, teraz gadałem przez telefon jeszcze chwilę, ale chciałem wam podsumować, bo ciekawe rzeczy się zadziały na tym live'ie i wymyśliłem ciekawe pomysły. Nie chcę obiecywać, że na 100% je zrealizuję, ale jest bardzo duża szansa na to. A pierwszym pomysłem jest rozwiązanie konkursu na przyjazd do domu X. Jako że na moich filmikach przez jakieś 2 czy 3 miesiące było mówione o tym, że któryś subskrybent i osoba, która będzie lajkować wszystkich i w ogóle, będzie mogła przyjechać do domu. Minęło już prawie rok, czy 7-8 miesięcy, nie wiem dokładnie, i nadal konkurs nie został rozwiązany. Tak więc możliwe, że zorganizuję ten konkurs jeszcze raz i po prostu zaproszę kogoś do domu, bo ja cały czas za ten dom płacę, więc jestem wynajmującym, mogę robić tam co chcę. Drugą rzeczą jest to, że wymyśliłem, że może przeprowadzę się tam znowu na tydzień i zrobimy streama 24/7. Będziemy streamować cały czas i będziemy się tam dobrze bawić i będą transmisje, no bo ja już mam po prostu dosyć tego, że oni nie chcą się ze mną dogadać, więc jak nie chcemy się dogadać, no to ja zacznę działać po prostu. A trzecią rzeczą... O, coś mi wyskoczył jakiś syf. Fu. Trzecią rzeczą jest to, że dzisiaj pojadę do domu X. Zobaczymy, jak tam wygląda sytuacja. Zabiorę jakieś niektóre swoje rzeczy. Mogę też odpalić z tego live'a, mogę z tego nagrywać Insta Stories, więc obserwujcie i czekajcie na rozwinięcie sytuacji, bo moje nastawienie się zmienia zupełnie. I jeszcze tak na koniec, żebyście nie pomyśleli źle, ja nie wracam do teamu, ale do domu mogę sobie wrócić, więc